Marketing Summit to 2 dni prelekcji, warsztatów, imprez networkingowych oraz drugiego dnia wieczorem gala, w której poznamy zwycięzców konkursu Dyrektor Marketingu Roku oraz promarketingowy prezes. Na to wydarzenie zaprosiliśmy kilkudziesięciu speakerów i prelegentów z Polski i z zagranicy. Mamy 2 dni wykładów, mamy 4 ścieżki tematyczne, mamy kilkuset uczestników. Piękne miejsce Kraków, ICE Kraków, 6-7 czerwca. Generalnie tak dużo rzeczy dzieje się w marketingu, że często <laughs> nie nadążamy z ogarnięciem tego wszystkiego. To wydarzenie pozwala nadrobić zaległości, poznać najlepszych marketerów, najfajniejsze rozwiązania, które pomagają wspierać sprzedaż, budowanie relacji z klientem, poznać nowe rozwiązania technologiczne. Jest tak dużo rzeczy, o których poruszamy, od tego, że zmieniają się trendy społeczne, od tego, że coraz większe znaczenie ma personalizacja, docenienie klienta, nie produktu, tylko klienta, pokazanie rozwiązań związanych z tak zwanym content marketingiem, bo niektóre działania marketingowe przestały się sprawdzać. Część ludzi nie ma czasu na oglądanie telewizji i konsumuje kilka mediów jednocześnie. Na naszym wydarzeniu nasi prelegenci powiedzą o tym, jak przygotować się na najbliższe czasy, co się sprawdza. Przedstawiciele od Zalando po Deloitte'a, od Playa po Mercedes. Uczestnikami są liderzy naszego rynku, od najlepszego domu mediowego Starcom w tym kraju, poprzez gości z zagranicy z Publicisa, od prezesowej Coca-Coli, poprzez szefa jednej z najfajniejszych agencji z Turcji. Jeśli brakuje ci czasu, jest dużo konferencji, na których chciałbyś wziąć udział, a nie zawsze masz czas, musisz opuścić swoje biurko, bo nie zdobędziesz świata siedząc ciągle za biurkiem. Poświęć 2 dni, przyjedź na wydarzenie, poznaj najlepszych marketerów, weź udział w wyjątkowym wydarzeniu, które organizujemy.